Klęska powstania listopadowego oraz późniejsze represje zniechęciły wielu Polaków do konspiracji. Na zaprzestanie działalności spiskowej wpłynęła też poprawa sytuacji ekonomicznej, zwłaszcza w zaborze pruskim. Dzięki uwłaszczeniu chłopów gospodarka tego obszaru zaczęła się intensywnie rozwijać. Wielkopolscy ziemianie, czyli posiadacze wielkich majątków, postanowili to wykorzystać i stworzyć lepiej wykształcone, bardziej świadome społeczeństwo. Działaczy tych nazywano później organicznikami, a ich aktywność pracą organiczną. Głównym założeniem tej idei było postrzeganie narodu jako jednego organizmu, dlatego głoszono potrzebę wspólnej pracy obywateli dla dobra ogółu. W zaborze austriackim w wyniku wiosny ludów i powstania na Węgrzech nastąpiło złagodzenie polityki względem Polaków. W tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku namiestnikiem Galicji został konserwatywny polski arystokrata Gołuchowski. Zapoczątkowało to proces polonizacji urzędów. Oznacza to, że stanowiska w urzędach zaczęli obejmować Polacy. W Rosji po klęsce wojny krymskiej rozpoczął się okres reform, zwany odwilżą posewastopolską. Ta sytuacja przyczyniła się też do złagodzenia polityki względem Królestwa Polskiego. Car Aleksander drugi zniósł stan wojenny i złagodził represje wobec Polaków. Wzrosła aktywność polskiego społeczeństwa, zwłaszcza w sferze gospodarczej, ale także politycznej. W Warszawie utworzono Towarzystwo Rolnicze, które stało się nieoficjalnym przedstawicielstwem społeczeństwa Królestwa Polskiego. Ugrupowania, które nawoływały do powstania i głosiły radykalny program społeczny, w tym między innymi uwłaszczenie chłopów, nazywano czerwonymi. Brak oczekiwanych zmian politycznych w Królestwie Polskim sprawił, że niezadowolenie narastało także wśród ziemian i mieszczan. Sprzeciwiali się oni jednak radykalnym planom czerwonych. Uważali, że do powstania trzeba dokładnie się przygotować, a jego wybuch uzależniali od uzyskania poparcia zachodnich mocarstw. Zwolenników takiego podejścia określano mianem białych. Na początku lat sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku wśród Polaków wzrastały nastroje patriotyczne. W ramach rewolucji moralnej w kościołach organizowano msze za ojczyznę, a także śpiewano pieśni o miłości do ojczyzny.
Zaczęto organizować również manifestacje patriotyczne. Pierwsza z nich odbyła się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku podczas pogrzebu wdowy po generale Józefie Sowińskim, bohaterze powstania listopadowego. Władze carskie początkowo nie reagowały na te wydarzenia. W marcu tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku ważne stanowisko w administracji Królestwa Polskiego objął Polak Aleksander Wielkopolski, przeciwnik działalności konspiracyjnej. Prowadził on politykę lojalności wobec cara. Uważał, że to jedyny sposób na odzyskanie autonomii utraconej po upadku powstania listopadowego. Wielkopolski nie cieszył się poparciem społeczeństwa. To z inicjatywy polityka w kwietniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku rozwiązano Towarzystwo Rolnicze. Ta decyzja doprowadziła do manifestacji warszawian na Placu Zamkowym. Zakończyła się interwencją wojsk carskich. W jej wyniku zginęło ponad stu demonstrantów. Władze rosyjskie przywróciły w królestwie stan wojenny i zabroniły organizować, organizowania zgromadzeń. Wybuch powstania. Aby przeciwdziałać wzrastającym nastrojom patriotycznym, z inicjatywy Aleksandra Wielkopolskiego władze carskie zarządziły brankę. Był to nadzwyczajny pobór polskich rekrutów do armii rosyjskiej, głównie spośród patriotycznej młodzieży. Informacja o zaplanowanej na styczeń tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku brance dotarła jednak wcześniej do spiskowców. Część poborowych udało się ukryć w lasach. W tej sytuacji czerwoni, mimo niesprzyjających warunków, postanowili przyspieszyć wybuch powstania. Powstanie wybuchło dwudziestego drugiego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, dlatego przeszło do historii jako powstanie styczniowe. Pierwszym dyktatorem powstania zostaje Ludwik Mierosławski. Centralnym ośrodkiem władzy był Rząd Narodowy w Warszawie, który stanął na czele konspiracyjnego państwa polskiego. Powstańcy mieli własną pocztę, służbę dyplomatyczną oraz instytucje finansowe. Wydawali też własne gazety i ulotki, w których przekazywali rodakom informacje na temat przebiegu walk. Powstanie objęło obszar Królestwa Polskiego, Białorusi i Litwy. Z zaboru pruskiego i austriackiego przybywali ochotnicy. Dostarczano też broń i amunicję. W tej sytuacji biali postanowili dołączyć do walk. Przebieg walk. Polacy prowadzili przeciwko Rosjanom wojnę partyzancką. Mimo że odnosili sukcesy w mniejszych potyczkach, nie udało im się opanować żadnego dużego miasta ani ważnego obszaru. Car Aleksander drugi postanowił szybko rozprawić się z polskim buntem. Rozpoczęły się publiczne egzekucje powstańców, aresztowania i zsyłki na Syberię.
Nie było szans na pomoc innych państw. Siatka konspiracyjna została rozbita. Utrudniona została też działalność rządu narodowego. W tej sytuacji władzę nad powstaniem przejął były oficer armii rosyjskiej Romuald Traugutt. Dzięki jego zaangażowaniu i zmianom organizacyjnym powstańcom udało się przetrwać zimę. Mimo wysiłku władz powstańczych ich siły ciągle topniały. Niepowodzeniem zakończyły się próby włączenia do walki chłopów. Mieszkańcy wsi pod wpływem Rosjan nie chcieli walczyć przeciwko carowi. Ostatecznie szansę na udział chłopów w powstaniu przekreślił car Aleksander drugi, który drugiego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku wydał ukaz o uwłaszczeniu chłopów. W kwietniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku Romuald Traugutt, ostatni dyktator powstania, został aresztowany przez Rosjan, a po kilku miesiącach stracony. Powstanie pozbawione przywódcy powoli gasło. Walka Polaków odbiła się szerokim echem w Europie. Rewolucjoniści z całej Europy popierali polskie dążenia. W oddziałach powstańczych walczyli ochotnicy z Węgier, Francji, Niemiec i Włoch. Niestety z powodu przewagi, jaką mieli Rosjanie, powstanie nie mogło się udać.